W dzisiejszym odcinku na kanale zagram Wenecją w roku tysiąc pięćset ósmym. Jest to szczególny okres dla Wenecji, ponieważ realnie walczyła ona z największymi potęgami Europy i była na krawędzi zagłady. Zobaczcie, moi przeciwnicy mają pięciokrotną przewagę liczebną. A nie wspomnę jeszcze o jakości tych armii, która też jest większa. A moim celem będzie wygranie tej wojny. Sama liga została zawiązana z inicjatywy papieża Juliusza drugiego. W teorii jako koalicja przeciwko Turkom, a w praktyce chciano zniszczyć po prostu Republikę Wenecką, której wpływy i bogactwo we Włoszech wciąż rosły. Trzeba przyznać, że był to bardzo dziwny konflikt, którego strony zmieniały się praktycznie co roku. Realnie Wenecja wykorzystała sprzeczne interesy swoich przeciwników i przetrwała tą wojnę z niewielkimi stratami terytorialnymi. Ciekawe, czy mi uda się zachować więcej prowincji. Witam imperialistów, tutaj Lookas. Dobra, zacznijmy od przygotowania się do tej wojny, skoro już trwa. Włączam edykty defensywne w zasadzie na wszystkich moich fortecach. Nie ma sensu tutaj robić czegokolwiek innego. Nie ukrywam, ja przyjmę tutaj podobną taktykę do tej, którą zastosowała Wenecja. Mianowicie postaram się wypalić moich przeciwników na fortecach i zawrzeć z nimi osobne traktaty pokojowe. Zwłaszcza z cesarzem austriackim, to powinno być dużo łatwiejsze. Ostateczną obronę bądź co bądź będę planował w Wenecji, ale to pod warunkiem, że wszystko się posypie. Wysyłam też moich dyplomatów do Francji oraz do Austrii, żeby budowali siatkę szpiegowską. To powinno mi pomóc w długim czasie. Nastawienie dworu zmieniam zdecydowanie na militarne. Zatrudniam też takich doradców, przy czym będę jeszcze szukał lepszego doradcy militarnego, najlepiej z dyscypliną. Postaram się też poprawić relacje z Hiszpanią, kto wie, może interweniują w tej wojnie i mi pomogą, jak będą mnie lubili, nie wiem. W końcu walczę z dwiema potęgami światowymi, więc mogą interweniować. Jest na to szansa. Tak, armię Republiki na pewno mam gotową, ale szczerze mówiąc nie mam żadnego pojęcia, czy mam jakieś misje, które by mi pomogły w tej wojnie. Raczej nie. Wziąłem też następujące przywileje, głównie skupiając się na przywilejach militarnych oraz ekonomicznych od mieszczan. No nie ukrywam, niezbyt ciekawe misje mi się udało wykonać. Trafiła mi się też jedna fajna kompania najemna korsycka, trzy, cztery, jeden i dwa. Nie jest też za duża, więc nie wydam na nią zbyt dużo pieniędzy. Eee, I niestety to jest jedyna kompania, która ma fajnego lidera. No może jeszcze ta lewancka z generałem, który ma bonus do oblegania. Moją flotę wysłam, żeby ewakuować moją armię z Istry. No tutaj bądźmy szczerzy, no nie mam jakichś większych szans z Austriakami. Chcę na razie wszystko zebrać w jednym miejscu. Szerokość pola walki na ten moment to dwadzieścia cztery tysiące. Więc przydałoby mi się mieć dwa razy większą armię, no ale trudno, nie mam na razie takiej. Muszę przepchnąć Francuzów z tej fortecy, żeby móc zdążyć ją spalić i w przyszłości będą ponosili tutaj większe straty, kiedy będą ją oblegali. Czy mi się to uda? Zobaczymy za chwilę. No na razie miałem lekkie szczęście w kostkach, zobaczymy. No teraz mam pecha, dużego pecha i to jeszcze w tej gorszej fazie, czyli fazie szoku, ponoszę duże straty. Okej, może zużyję profesjonalizm, bo mam go zero.
No niestety, tutaj zwaliłem sprawę, miałem pięć procent profesjonalizmu, który mogłem przeznaczyć na manpower, no ale tak, bądźmy szczerzy, ja tutaj głównie będę na najemnikach jednak polegał, więc może te pięć tysięcy manpowera to nie jest jakaś tam gigantyczna strata, no ale przydałoby się. Dobra, Francuzi przepchnięci, armię od razu konsoliduję, bo jak widzicie nie mam manpowera, brakuje mi go, muszę zastępować moją armię najemnikami, więc nie ma sensu ich trzymać tutaj za bardzo, konsoliduję od razu. Po obronieniu mojej fortecy spalam ją, spalam tutaj ziemię, zostawiam poniszczone wszystko, żeby właśnie przeciwnikom zwiększyć attrition podczas jej oblegania, jak i będą mieli też problem z dosyłaniem wojska, jeżeli będę się chciał bronić na tej fortecy. Rozwijam też dwa punkty developmentu weneckiego, palę też fortecę w Treviso, tutaj nie ma sensu tego nie robić. Nie no, czemu Austriacy <laughs> mają takiego dowódcę? cztery, pięć, trzy, dwa? Skąd oni go mają? Okej, udało mi się przepchnąć armię sojuszników francuskich, a w zasadzie ich wasala. Orlean dostał wciry i w sumie też dorekrutowuję wielką kompanię, jak i darmową kompanię. Muszę mieć po prostu zwiększoną liczbę wojska i w sumie kompanię z Lewantu również, bo mają świetnego dowódcę, a mi takich brakuje. Super, jeszcze ostrzeżenie od Imperium Osmańskiego. Coś jeszcze? Tak, nowe promocje na Enebie. Mnóstwo sprawdzonych gier w najlepszych cenach. Linki jak zwykle w opisie. Polecam. Lookas. Okej, ten event bardzo potrzebny dla mnie. Oblicza mi koszty moich pożyczek jeszcze o pół. Bardzo fajnie, że mi się trafił. Tutaj znowu pod Bergano spróbuję przepchnąć wojska francuskie. Mam nadzieję, że to mi się uda. Dostaję też włoskich najemników. Wreszcie, nie było ich wcześniej. Uuu, chyba mi się nie uda ich tutaj przepchnąć, trudno. Ale zawsze zadam tam jakieś straty, przynajmniej większe. Nie mam zamiaru się bić tutaj dłużej niż to potrzeba. Wycofam się. Czekajcie, ja się pomyliłem. Tutaj nie ma fortecy. Jakimś cudem zeszli z mojej fortecy. Okej, wycofuję się w takim razie. Moich najemników też postawię w Trencie. Co prawda nie mam tutaj fortecy, no ale będziemy zawsze dostawali bonus do obrony, a w zasadzie moi przeciwnicy minus podczas ataku. Tutaj są góry, jest rzeka, to da minus trzy do kostek podczas walki dla moich przeciwników. A szczerze mówiąc, opcja taka, że będą ignorowali mi tą pozycję tutaj i przechodzili tak naokoło, żeby wszystko oblegać, jest idealna, bo będę ich rozbijał na tych dwóch fortecach i nie będą mieli szybkiego dojścia do siebie. Chociaż ja chyba się domyślam, że wojska francuskie idą gdzieś indziej. Oh my god, tutaj mi się uda zamknąć dwadzieścia tysięcy wojsk austriackich. Wiecie czemu? Bo nawet jeżeli zdobędą tą prowincję, to tutaj będzie prowincja osmańska i nie będą mogli przechodzić, bo jest cieśnina. Dlatego ja trochę ryzykuję i idę na fortecę austriacką, tutaj na tą. Nawet ją ostrzelam moją artylerią. I nawet szturmuję tą fortecę. A po jej zdobyciu ruszam od razu na Wiedeń. Może uda się tutaj biały pokój zawrzeć. Chociaż nie ukrywam, przydałyby się pieniądze. Och! I zobaczcie, tutaj udało mi się zamknąć siedem tysięcy wojska Bourbonu, nieważne, wasala francuskiego, zawsze coś. I w sumie całe moje wojsko stawiam na Wiedniu. Tutaj taka mała podpowiedź dla was. Kiedy macie jakieś niskie morale z różnych powodów, I boicie się tego, że przeciwnicy mogą się wbić w waszą armię i was zaatakować, to bot jest na tyle głupi, że on ignoruje jednego takiego dużego staka bardzo często. Bo to, co zrobiłem tutaj, jest mega głupie. Na P V P w życiu bym tego nie zrobił, bo to byłaby śmierć mojej armii. Jeśli mój przeciwnik by się tutaj we mnie wbił, miałbym początkowo bardzo niskie morale i szybko bym przegrał bitwę. No ale w tym momencie bot widzi, że jest tutaj duża armia, więc póki nie będzie miał w okolicy porównywalnych sił, nie spróbuje się w was wbić. Widzicie, była osiemnaście tysięcy obok, siedem tysięcy obok, mogliby się spokojnie wbijać i wygrać tą bitwę. No może ta osiemnastka by wygrała, no ale nie robi tego bot, bo po prostu ma mniejszą liczebność. Mam szczęście, dostałem bonus do rozwoju Wenecji. For freedom! Jest! Taki event w tym momencie, super! A najśmieszniejsze jest to, że rzeczywiście podczas trwania tego konfliktu Wenecja była w stanie odpierać przeciwników z dwóch w zasadzie powodów. Po pierwsze, dlatego, że oni gryźli się między sobą i cały czas knuli przeciwko sobie, a po drugie właśnie było bardzo silne pospolite ruszenie społeczeństwa, mieszczan, którzy walczyli podjazdowo właśnie z armiami, które okupowały tutaj te wszystkie regiony. Więc trzeba przyznać, że takie wydarzenie mieszczan podczas wojny bardzo tutaj pasuje. Poszedłem jeszcze Wallbridge na Wiedniu, dlatego szturmuję to miasto. I udało się! Wiedeń padł! Dobra, ale zbliża się francuska armia. Teraz nie mam, szczerze mówiąc, innego wyboru, jak tylko wziąć biały pokój. Szkoda, myślałem, że jeszcze uda mi się zdobyć kilka prowincji, trochę tam pieniędzy od Austriaków. No ale rozegrajmy to w ten sposób, że biorę teraz pokój z cesarzem austriackim. Nie będzie go w tej wojnie, udało mi się go bardzo szybko pozbyć. Dzięki temu tak naprawdę siła moich przeciwników została zmniejszona gdzieś o połowę. I teraz ja moje wojska cofam do moich granic. Niestety papież cały czas coś tutaj mi złego kombinuje. I stanę w Trencie. Możliwe, że uda mi się rozegrać wojska francuskie na dwie bitwy z tego co widzę. Jeszcze zrobiłem misję na jakieś osłabienie mocy Rady Weneckiej. To jest chyba dobre, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, no stabilność mi się bardzo przyda. I tutaj zrobię taką sztuczkę. Nie wiem, czy wiecie, ale A I w E U cztery też działa tak, że ona nie widzi czarnej flagi. W momencie, kiedy wasze armie mają czarną flagę, to po prostu nie wie, że musi się wycofać, tak? Że powinien się wycofać, że tutaj dostanie wciry. Nie wie tego A I. Dlatego ja ruszam moją armią z czarną flagą, żeby zaatakować i chyba totalnie zniszczę, tak, totalnie zniszczyłem tą armię francuską. No i tutaj moi przeciwnicy z Treviso schodzą. Super, kolejny sukces weneckiej armii. I jeszcze jedną rzecz robię, moją flotę cofnąłem z Korfu i chyba spróbuję się wyminąć z wojskami francuskimi, żeby zniszczyć tą armię. Wtedy jest spora szansa, że ten stack pójdzie oblegać tą prowincję. Tylko zrobię to też trochę inaczej, w sumie nie będę szedł drogą lądową, przetransportuję okrętami moje wojska, ponieważ to jest moja prowincja, więc ja nie dostanę tutaj minusów za desant. Minusy za desant dostanie ta armia. I w zasadzie takim stakiem będę teraz atakował, tylko jeszcze przydzielę tutaj jakiegoś dowódcę. Przydałby się lepszy, no ale nie mam. Aha, francuska flota próbuje przełamać moje blokady, ale ja im nie dam. Tak, francuskie okręty zaczynają umierać i to bardzo ładnie. Jak one idą na dno, pięknie. Stracili aż dwa ciężkie okręty, ja zyskałem.
No ale straciłem lżejsze okręty, trudno, ale ciężkie okręty warto było tutaj zdobyć. No ale mi się udało za to zdesantować na tej wyspie. No niestety przeciwnik nie dostał minusów, ale to chyba rzeczywiście musi przechodzić pomiędzy prowincjami, nie wystarczy, żeby tutaj stał. Super. Ja dodatkowo chowam moją flotę, może mi się uda spowodować, żeby się wycofali, a nie będę ich niszczył. Tak, wycofują się i teraz robię tak, blokada i niszczę ich totalnie, eh, ale nie dostaję jakiegoś dużego war score'a, myślałem, że będzie go więcej. No i oczywiście po wygraniu tej bitwy ja tą moją armię stąd zabieram, tylko wcześniej też spalę tutaj prowincję, żeby przeciwnicy jak najwięcej cierpieli, próbując ją zdobyć. Nie uwierzę w to, ale chyba mi się zaraz uda zrobić drugą pułapkę. Oh yeah, baby. Nie! Nexus, spadaj stąd! No tak, czasem waszym największym wrogiem jest wasz wasal. Ciekawe, przeciwnicy też pozwalają mi zniszczyć swoje mniejsze armie. Myślałem, że uda mi się ich spulować z tej fortecy. No ale może to nie jest złe. Teraz spróbuję właśnie pobić się z nimi na tej fortecy. Może mi się uda. Tylko muszę pozyskać przejście od krajów ościennych. I do tego jeszcze wojska wasali się wycofują. No nie, robią mi prezent w tym momencie. Dobra, już nie zdążą wrócić, więc atakujemy. Pięknie niszczę tą armię, pięknie. Nawet rozbiłem tą armię zaraz całkowicie. I okej, niech moi przeciwnicy teraz wejdą na tą fortecę w Treviso i ja będę ich próbował stąd zepchnąć. Tak pięknie, niszczę, niszczę tę armię po kolei. Pięknie rozegrałem tutaj botów. Teraz pójdą na tą fortecę, nie mogą przejść dalej, więc są rozbijane te wojska, gdzie one się wycofują. Pewnie gdzieś tutaj, więc spróbuję je dorwać, gdzieś obok, na te prowincje, bo są najbliżej. Też najdalsza okupowana to jest w Kataro, jakkolwiek, więc mogą się i nawet tutaj wycofać, niestety. Tak, uciekają tam daleko do Chorwacji, więc lecimy jednak zniszczyć to wojsko francuskie w tym miejscu. Więc może zaatakuję jednym takim dużym stakiem w prowincji Breście i uda mi się tu rozbić ich armię. No niestety wycofali się. Ech, trudno. No to lecimy do Spalato. Dorwę tutaj pozostałe te wojska francuskie, powiem wam szczerze. Jeżeli wygram tą bitwę, to chyba najlepsze będzie rozbicie tej armii i pójście na Paryż w tym momencie. To powinno nam dać zwycięstwo w tej wojnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Super. Tak, przeciwnicy się wycofują. I gdzie? Dobrze, dorwę ich armię. Super. Poszedł stack wipe. Pięknie. No to lecimy obronić Breście jeszcze raz. Tak mi dobrze idzie, że zapomniałem rozwinąć Wenecję do trzydziestego poziomu w ten sposób, bo to mi spowoduje, że za chwilę będę mógł odpalić złotą erę. Eee, dlaczego nie mogę odpalić złotej ery? Przecież mam trzy spełnione. What the fuck? Mam szansę zniszczyć całą francuską armię, która tutaj jest, ponieważ oni mogą się wycofać tylko i wyłącznie do tej prowincji. Cała reszta nie ma przejścia dla Francji tutaj, przynajmniej nie było przed chwilą. Kurde, zrobili przejście. Tak, a i zdecydowanie robi postępy. No ale nieważne, no to niszczę francuską armię, gdzie oni się wycofują? Prowincję obok, pójdziemy, zobaczymy. Tak, tutaj, dobra, będzie po armii, pięknie. Jest! Ej, ja może sobie nawet coś podbiję w tej wojnie, czekajcie. Lećmy zniszczyć tą armię i po prostu podbijamy Milan od Francji. Dobra, tu będzie duża bitwa z tego co widzę, więc będę musiał dosłać moje wojska w dość rozsądny sposób, żeby przepchnąć Francuzów. Chociaż nie, nie dołączają, wycofują się. No nie, Uwielbiam to. Dobra, moim celem będzie zdobycie Milanu w tym momencie, bo nie ukrywam, to byłby gigantyczny sukces. Francja już jest w tym momencie wykończona tą wojną, mógłbym wziąć trochę od niej pieniędzy, wojenne reparacje, no i taki Milan dla siebie, tylko muszę jedną fortecę zdobyć w okolicy. Dosłownie. Chociaż już w tym momencie mam dwa i pół tysiąca golda zadłużenia, czterdzieści golda tracę na miesiąc. No to czas mi się kończy tą Wenecją, nie ukrywam. Więc nie wiem, czy zdobędę cokolwiek więcej niż ta jedna forteca. Jeżeli mi pójdzie bankrut, to w ogóle mam przerąbane i ta wojna będzie przegrana. No ale Milan padł, dziewięćdziesiąt jeden dni oblężenia, super. To może tutaj teraz zróbmy bitwę, prowincję obok, chociaż wcześniej nie. Dobra, może tutaj pójdziemy na tą, na Komę, próbujemy to zdobyć, bo mnie coś tu blokuje. Tylko nie pozwólmy przejąć oczywiście tej fortecy z powrotem Francuzom. Fortecę, które zaczynam oblegać, oczywiście wcześniej ostrzeliwuję. To jest najgorsza forteca, którą mogę w tym momencie zdobywać. Jeżeli Francuzi mieliby mnie atakować, to właśnie teraz, na tej fortecy, tak, bo tu dostanę minus dwa. Próbuję się wybronić, dzielę moje armię i będę je dosyłał na wsparcie. Próbuję to wygrać w ten sposób, żeby wysłać tutaj na wsparcie, mimo iż mam minus dwa, ale na razie role są po mojej stronie, super. Powolutku, powolutku. Dobra, niestety wsparcie dla Francuza też przychodzi. No to najwyżej będę musiał... O, za szybko dosłałem to wsparcie, trudno. No najwyżej się po prostu wycofam, no po prostu z tej bitwy, więc cofamy się do Wenecji. Dobra, spróbuję tutaj jeszcze raz wygrać bitwę pod Milanem, tylko niech mi się wojska zregenerują. Z tego co widziałem, mogę jeszcze wziąć dziesięć pożyczek, zanim bankrut wejdzie, więc czas mi leci, ale chcę zdobyć tutaj więcej prowincji, chcę mieć większego war score'a. Myślę, że to jest w moim zasięgu, więc konsoliduję teraz wszystkie staki moich najemników i ruszam do boju. Co prawda trochę mniej wojska mam teraz na dosłaniu i widzę, że dostaję jakieś wciry tam, no ale dobra, trudno. Może starczy to, żeby prze... Tak, wycofali się Francuzi, super. Nawet dostałem jakiegoś stack wipe'a, bardzo dobrze. No i teraz nawet Francuzi mi oferują Milan, Cremonę, Komę, pieniądze, dość mało, nieważne, ale bez wojennych reparacji, więc nie biorę tego. Ósmy poziom technologii wzięli Francuzi, a ja tak czy siak chyba im zadaję spore straty. Tak, znowu ich przepycham dalej. Zadziwiające, próbuję ich też tutaj zaatakować i porozbijać te ich mniejsze armie, żeby dostać jeszcze więcej darmowego war score'a, bo niewiele mi brakuje, żeby wziąć wszystko to, co chciałem tak naprawdę. No tak, trochę zachłanny się zrobiłem, no ale co poradzę, wygrywam, nie? Wykorzystam jeszcze flotę na chwilę, żeby zwiększyć mojego war score'a, bo każda blokowana prowincja, każdy blokowany port to jednak dodatkowy war score. Tak samo pozajmuję kolejne prowincje. No ale mamy to, proszę państwa, trzy prowincje zdobyte, wojenne reparacje, które pozwolą mi spłacić część mojego zadłużenia, dodatkowe pieniążki, to w zasadzie wszystko to, co chciałem. Pięknie mi poszła ta wojna nawet, ale boję się koalicji, która szczerze mówiąc byłaby nawet dość spora. A nie ukrywam, ta wojna już była nawet dość ciężka, mimo iż miałem fuksa, że udało mi się rozgrywać całą koalicję na w zasadzie tych dwóch fortach i potem to, że udało mi się tutaj zamknąć część armii, zwłaszcza austriackiej, na tej wyspie, to było coś. Ta wojna kosztowała życie sześćdziesięciu czterech tysięcy Wenecjan i prawie dwustu tysięcy przeciwników. Oj, dobrze mi poszło, naprawdę dobrze mi poszło w tym. Napiszcie Lookas zwycięzca w komentarzu, dzisiaj sobie ego podbiję, jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawię wam serduszko. No a ja teraz zajmę się tym, co robię w każdym z tego typu odcinków historycznych, czyli naprawą tego kraju, bo samo wygranie wojny to nie wszystko.
Mam też możliwość odpalenia złotej ery i myślę, że mi się przyda, bądź co bądź, w tym momencie. Pewnie musiał tik miesięczny minąć wtedy, a ja o tym zapomniałem. Nieważne. Z mojej normalnej armii wywalam całą kawalerię. No na ten moment mnie szczerze mówiąc na nią nie stać. I wciąż mam sześć tysięcy wojska za dużo, więc którąś z tych armii muszę po prostu wywalić, które są tutaj. Okej, jest trochę lepiej. Teraz mam dylemat, czy wprowadzać instytucje, czy jednak wziąć tutaj, spłacić część mojego zadłużenia, bo mam minus sześć golda na interesie. Na pewno wywalam mojego doradcę bardzo drogiego. Tak samo wywalam fortecę w Milanie. Ona mi nie będzie potrzebna. Zostawiam za to fortecę w Como. To jest wyjebista forteca. Będziemy się często pewnie na niej bronić. Ej, i zobaczcie, francuskiej armii zostało tylko dwadzieścia siedem tysięcy. Dobra, zastanowiłem się. Po prostu spłacę moje zadłużenia. Jeszcze raz te pożyczki w pierwszej kolejności jednoprocentowe, ponieważ podbiłem terytoria, więc pewnie mój income ogólny się zwiększył. Potem spłacam też całą resztę tak naprawdę. Bo poprawiam relacje z okolicznymi księstwami, to spowoduje, ponieważ niektóre z nich mają już kolonializm, że ten kolonializm zacznie się wprowadzać w moich prowincjach, dlatego potem pewnie po taniości uda mi się go wprowadzić w moim kraju. Wyłączam też wszystkie edykty, bo szczerze mówiąc już ich teraz w tym momencie nie potrzebuję, tych obronnych. O, zapomniałem o edykcie obronnym. Ups! Ale się nie przydał. Zawrę też sojusz z Hiszpanią, który w sumie miał miejsce historycznie przeciwko Francji. Przyda mi się. Chociaż ostatecznie, jak widzieliście pewnie we wstępie, to tak się te losy jakoś dziwnie potoczyły, że zakończyła się wojna po prostu sojuszem francusko-weneckim. Tutaj nie mam co na to liczyć, bo Francja nawet mnie ostrzegła teraz, żebym nic nie podbijał. Idee! Totalnie o nich zapomniałem, czekajcie. Ale kolejne idee, które mi wylosowało, to plutokratyczne idee. Powiem szczerze, nie chcę plutokratycznych. Pójdę tutaj na łatwiznę sobie i wezmę idee najemnicze. One są dużo mocniejsze. Jak dla mnie Mercenary Ideas to po prostu ukryte cheaty w tej grze, naprawdę. Dobra, zostały mi już tylko jednoprocentowe pożyczki, wystarczyło, żebym sprzedał ziemię. Opłacało się to zrobić. Teraz dewować nic nie będę, więc będę odbierał ziemię. Trudno. Wyznaczam też nowych moich rywali, w tym papieża, bo wiemy, że ta cała liga była przez tego typa, chociaż już nie żyje. Zmienię też poparcie frakcji na gildię zdecydowanie. I w sumie z moim incomem jest na tyle dobrze, że mogę sobie pozwolić na ponowne zatrudnienie doradców i nawet jestem na lekkim plusie. Flotę handlową wysyłam do Aleksandrii, resztę mołdboluję. I w sumie zawrę też sojusz z Polską, czemuż by nie? Bo planowałem wstępnie zawrzeć sojusz z Austriakami, tylko raczej nie ma na to szans, szczerze mówiąc, i wykorzystać ich w wojnie przeciwko Francuzom, ponieważ Francja ma zarówno... O, Polskę też ma jako rywala. Bardzo dobrze, ale chciałem wykorzystać Austrię oraz Kastylię tutaj. W sumie założę też tutaj ligę handlową, może być dla nas korzystna, zwłaszcza jeżeli będę chciał się bronić przeciwko Imperium Osmańskiemu. I muszę przyznać, że ostatecznie ta liga jest naprawdę spora. Mogą mnie atakować w tym momencie, proszę bardzo. Dodatkowo zwiększyła ona mój income poprzez udział w handlu o prawie pięć golda. Masakra. Więc papież ma swoją ligę, a ja mam swoją ligę.
O, o nie, te dwa kraje mnie ostrzegły przeciwko wojnom. Wprowadzam też kolonializm i to naprawdę dużo taniej, praktycznie wszędzie mi się już wprowadził tak czy siak. I jeszcze Austria ogłosiła mnie rywalem swoim, ale na szczęście to Czesi są tutaj cesarzem, co nie zmienia faktu, że akurat ta Austria jest naprawdę mocna. I ci austriaccy sojusznicy, nie. Jak fajnie, Francja wplątała się w potężny konflikt z cesarzem, czeskim cesarzem. I nie ukrywam, byłby to idealny moment do ataku na nią, tylko mam jeszcze trzy lata pokoju. No dwa, więc teraz tylko poczekam, żeby spadł manpower francuski i ją sam zaatakuję. I nie ukrywam, to wydarzenie przyszło mi w bardzo dobrym momencie. Ale to czekajcie, to jest tylko na najemników. O, no ale pięć procent dyscypliny dostają wszyscy, najemnicy dodatkowe piętnaście procent morale. No i super, Francja poniosła jakieś trzydzieści tysięcy strat w manpowerze, więc nawet się nie zastanawiam i wchodzę do boju wraz z Kastylią. No ta wojna będzie raczej dużo łatwiejsza, tym bardziej, że Kastylia ma unię personalną z Królestwem Aragonu, więc tutaj aragońska flota już blokuje całe wybrzeże i w sumie z mojej armii manpowerowej doczepiam armaty do najemników, a wtedy będą szybciej fortece padały, więc można teraz powiedzieć, że Francja ma troszeczkę... I w sumie idzie mi aż za łatwo, bo nie ma tutaj wojsk francuskich. Na ten moment region Milanu już padł. Możliwe, że zaraz się wezmę za region Sabaudii, jak i Prowancji dalej. Nie ukrywam, regionu Szwajcarii wolę unikać. Nie mogę. Mieszczanie właśnie mi zasponsorowali budowę trzech ciężkich okrętów za pięćdziesiąt golda. Bardzo dobrze. Te wydarzenia na Wenecji są mega mocne. Muszę jeszcze raz zagrać tym krajem. No i Francuzi jednak przybyli do mnie. Dobra, ale będę ich atakował. Niech wbije się pierwsza moja armia najemnikami, a potem dosyłam moją armię manpowerową. Powinno mi pójść tutaj dość łatwo, mam przewagę technologiczną. Tak, nawet nie dorzucają wojska do bitew. Najgorszy sojusznik ever, Kastylia. No serio, takie bunty jeszcze dostali. Gdzie jest wojsko kastylijskie, ja się pytam. Chyba już wiem. Powiem wam, że taktykę mam trochę podobną do mojej poprzedniej. Staram się po prostu rozgrywać Francję na fortecach, kiedy ich wojska są gdzieś podzielone. Kolejnym fajnym aspektem jest to, że kiedy atakuję tak dużym stakiem, Francja w ogóle nie dosyła armii, mimo iżby dosyłając, wygrałaby te bitwy. Ktoś mnie zdradził? W takim momencie? Najgorsze jest to, że na chwilę muszę odpuścić wojskom francuskim i realnie lecieć ratować Hiszpanię, ponieważ tutaj bunty postępują i za chwilę Hiszpania mi wyjdzie z tej wojny. Więc nie mam wyboru, muszę zniszczyć tych wszystkich rebeliantów i koniecznie odbić stolicę. Stolica hiszpańska obroniona, tylko niestety obrona Hiszpanii może mnie kosztować te dwie fortece, co jest bardzo niefortunne. No i pierwsza forteca padła. I wybronię się, wybronię się. Nie, jakieś tam posiłki doszły, a wygrałbym tą bitwę, no nie. No nic, ta forteca też padnie. I to jeszcze takie straty poniosłem. No nic, to czas uruchomić protokół pożyczki. Ja mam pożyczki? Kiedy ja wziąłem te pożyczki? Nowa, świeża armia najemników, trudno. Dobra, i fortece odbite z powrotem, udało się. Nie jest aż tak źle, a jest wręcz bardzo dobrze, bo Francja jest wymęczona tą wojną. Ale co w tym dziwnego, skoro tak zbierają całą armię w jedno miejsce i potem tak chodzą, fajnie. Dobra, ale spróbuję wykorzystać to, że Francuzi jednak nie są wszędzie i spróbuję zdobyć tą fortecę w prowincji, której nazwy nie wymówię, i potem ruszę na Paryż.
Naprawdę myślałem, że ta wojna będzie łatwiejsza, patrząc na to, jak potężna jest Kastylia. Tylko tutaj armii nie ma niestety. I prosta droga na Paryż. To powinno dać mi już zwycięstwo w tej wojnie. No oczywiście, musieli odbić Wargola w międzyczasie, dlatego wracam moim wojskiem, żeby go zdobyć. Sam Paryż już padł. No i super, uda mi się chyba rozbić Francuzów w dwóch bitwach po kolei. Tak, nie dosyłają wojska, super. Więc teraz lecimy na Wargola. Tutaj rozbijam również armię francuskie i zdobyty. No nie! No ale cel swój zdobędę. Resztę prowincji Milanu dla mnie, wojenne reparacje. No tym razem wojna była w sumie porównywalna, nie dla mnie krwawa. Francuzi ponieśli trochę mniejsze straty, trudno. Nie ukrywam, Kastylia mnie tutaj mocno zawiodła. Udało się, zdobyłem wszystkie dawne terytoria Milanu. Zresztą to był taki plan wenecki na dominację tego regionu, który Wenecja powoli robiła w tamtym okresie czasu. No i teraz pozostało mi tylko zwiększyć moją ekonomię, zwiększyć moją armię, postawić jakieś budynki, bo dosłownie nie mam jeszcze chyba ani jednego. I w sumie jeżeli was interesuje, jak to zrobić prawidłowo, jak zbudować potężną ekonomię, to polecam ten odcinek z Anglii, bo Wenecją robiłbym praktycznie to samo.